Więc po pierwsze prezydent podziękował wszystkim, którzy przyczynili się do przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. Po drugie stwierdził, że te czasy, w którym żyjemy od 1989 roku, to są czasy całkowitej suwerenności, niepodległości i wolności, prawdziwej demokracji, prawdziwej Polski. No i teraz dlatego są takie dobre, no bo właśnie to jest kontynuacja Konstytucji 3 maja. I to jeszcze jedna ciekawostka na marginesie, że to przemówienie można znaleźć z trudnością tylko na stronie prezydent.pl, czyli oficjalnej stronie prezydenta. Jest zresztą ukryte w jednej z zakładek. Nie ma jej w żadnym tytule. Natomiast wszystkie te wielkie portale, które przytaczały, pisały o tym przemówieniu, pomijały te wątki, o których ja będę mówił. No i on stwierdził, że tak, dzień obchodów Konstytucji 3 maja to jest dzień naszej dumy, wielkiej dumy z naszych historycznych dokonań. Gdyby inspiratorom Konstytucji 3 maja udało się osiągnąć pełny sukces, to jest cytat, być może nasze losy później po jej uchwaleniu potoczyłyby się zupełnie inaczej. No potoczyłyby się zupełnie inaczej, tylko jak? <laughs> Ale to o tym za chwilę. Tamten 1791 rok był zwieńczeniem 30 lat straszliwych starań, bardzo pozytywnych. Ci, co uchwalili konstytucję, byli prawdziwymi polskimi elitami. I ta konstytucja dała prawdziwą demokrację, dałaby prawdziwą demokrację, w tym też w perspektywie monarchii, bo dałaby nam elekcyjnego króla. No i teraz ci, co uchwalili konstytucję, byli prawdziwymi polskimi elitami, to byli tacy ludzie jak Hugo Kołłątaj. I później mówi o przeciwnikach konstytucji i mówi, że ci, co walczyli z konstytucją, to byli zdrajcy Polski, zaprzańcy, którzy służyli własnym interesom, bronili własnych przywilejów. Dziś nazwalibyśmy ich łżeelitą. To oni pobiegli na obce dwory, to przez nich upadła Polska. I wspomina, że król popierał konstytucję, kolejny mason, Ale no niestety przeszedł na drugą stronę. No i teraz on mówi o tych zdrajcach, co pobiegli na obce dwory. I tak, Hugo Kołłątaj, no to był ściśle związany z masonerią. Realizował program masoński i on później wstąpił do Konfederacji Targowickiej, czyli pobiegł na obcy dwór rosyjski, bo tutaj najbardziej krytykował Duda tych, co pobiegli na dwór rosyjski. To on pobiegł na dwór rosyjski i to on namawiał króla, żeby to zrobił i być może, że król to zrobił, bo go namówił Hugo Kołłątaj. No i teraz mówi, że to było niesłychane osiągnięcie, ta konstytucja, konstytucja prawdziwych elit, nasza duma i fundament naszej demokracji. No i teraz zobaczmy tak, po pierwsze, konstytucję uchwalali sami masoni. Nie została uchwalona w sposób demokratyczny, ponieważ została uchwalona podstępem. To znaczy ci, którzy chcieli ją przepchać, poczekali na taki moment, kiedy posłowie wszyscy wyjechali z Warszawy, była przerwa w posiedzeniach Sejmu i wtedy ściągnęli swoich ludzi i przegłosowali konstytucję 3 maja. Po drugie, zauważmy jedną rzecz, i tutaj symbolicznie jest ta kontynuacja dzisiejszego państwa polskiego, znaczy kontynuacja idei Konstytucji 3 maja. Konstytucja 3 maja, ta demokratyczna konstytucja, stanowiła, że w Polsce królami mogą być tylko Niemcy i że mają być ci Niemcy polskimi królami aż po wieki wieków, prawda? I nawet tam było podkreślenie, że gdyby wymarli Sasi, to kobieta z ich rodu by była królową, ale musieliby to być Sasi, prawda? No to jeszcze raz wracam do tego <laughs> zdania prezydenta Dudy. Ta nasza demokracja jest na wzór tej demokracji, którą wyznaczyła Konstytucja 3 maja. Wtedy było założenie, że Niemcy będą z nami rządzić po wieki wieków i teraz jest takie założenie. Chodzi oczywiście o Unię Europejską, o którą wiadomo, że rządzą Niemcy i Duda, i PiS się do tego przyczynili, że te szarogęszenie się Niemców w Polsce poprzez Unię Europejską i bezpośrednio jest faktem i że to ogranicza w sposób niebywały naszą suwerenność, niepodległość i wolność. I zauważmy, że ci, którzy walczyli z Konstytucją 3 maja, to oni byli patriotami, bo tutaj Prezydent Duda mówi, że no, przywrócili prawa, znaczy nadała prawa Konstytucja 3 maja chłopom i mieszczanom, to nie końca, a zabrała szlachcie, nie do końca tak było, bo tam chodziło między innymi o cenzus majątkowy. Ale zauważmy też jedno, że w całej Konstytucji 3 maja nie pojawia się ani razu słowo Kościół. No, pojawia się sformułowanie religia katolicka jako religia pierwszorzędna, tylko to angielscy historycy, którzy się tym zainteresowali, zwrócili na to uwagę, że dlatego w Konstytucji 3 maja była zapisana tylko religia katolicka, a nie był zapisany Kościół, ponieważ założenie było, że historia po uchwaleniu Konstytucji 3 maja potoczy się tak jak w Anglii, prawda? Czyli rząd uchwalony w myśl tej konstytucji zarządzi konfiskatem mienia kościelnego, rabunek skarbca Jasnej Góry, złote naczynia zabrane z kościołów, że to będzie na armię, żebyśmy mieli silną armię, żebyśmy się mogli bronić. No wtedy wiadomo, jaka będzie reakcja Rzymu, jaka będzie reakcja papieża. No i negacja, prawda, klątwa. I wtedy polskie władze podejmą decyzję, że polski kościół przestanie być rzymskokatolicki, a pozostanie katolicki, czyli na wzór kościoła anglikańskiego. I pewnie w zamysłach było to samo, co było w Anglii, czyli kto się nie podporządkuje, ten jako zdrajca zostanie zabity.